Gnojku, śmierci szukosz! Do życia ci ten rower sadza.
Ja, godej se, dziadek.
Ty się zabijesz kiedyś. Przecież ten wygry to się ledwo trzyma.
Ty się sam ledwo trzymasz.
No co ty, przecież on jest niezniszczalny.
Co ci ten cep w pociągu tam gadał?
Coś tam, że śmierci szukam, że mnie to padnie.
Przecież ten pociąg to ledwo się kulał. Tam byś mógł wskoczyć z biegu i mógł gały nabić.
No, można by.
Co wy chcecie maszynistę bić? Pogięło was?
Nie no, takiego chłopa to raczej by było ciężko. Wiesz, ręce jak bochny chleba. Chodźcie, lepiej obrzucimy następny pociąg kamurami.
Ja, to jest dobre.
Ale w jakiś towarowy, nie?
No te, przecież nie w osobowym, wiadomo, że w towarowy.
No, towarowy to ja, to można.
Bez sensu. Przecież tam już inny chłop będzie jechał.
Ty już normalnie gadasz jak fuga. <laughs>
To co? Zanosza koło i kamieniujemy.
A co będziesz zawoził? Rzuć to tu gdzieś w krzaki. Biboj przypilnuje, widzisz, że się boi.
Kto się boi? Ja się boję? Ja bym ci powiedział, kto się boi.
To powiedz.
Twoja stara się boi.
A twoja ma chuby pod pachami. <laughs>
<laughs> Kurde, prawie bym się posikał. <laughs> Muszę się iść wylać.
Ej, właśnie, a słyszeliście tą akcję? Podobno te zielone huby buby, nie? To one w ogóle są rakotwórcze.
Ja, i kukuruku pewnie też, co?
Nie, kukuruku nigdy nie było.
No gada mi no co słyszałem, nie?
Ej, ty normalnie we wszystko wierzysz. Co ci ktoś sprzeda, to ty łykasz jak pelikan.
Twój stary łyka.
Co na starego? Na starego nie wolno przecież.
No co? Ej, to idziecie ze mną, czy będziecie tu siedzieć jak dziewczynki?
Będziemy siedzieć, a nie jak dziewczynki ino jak luje.
Dobra, to ju idę.
Zwierzu, weź jakieś fajki staremu, jak będziesz na chacie.
To chodźcie ze mną. Wstępicie od starych jakieś kasy i się kupię jakieś klubowe.
No dobra.
A czemu klubowe akurat?
Bo są stare tanie. I nawet ostatnio widziałem, to takie dziesiątki zrobili, że normalnie masz 10 fajek.
Wiem, Bachur kiedyś je miał w budzie, paliłem już dawno. Wolę wiarusy.
A ja to Black Deathy lubię.
Ej, gdzie wy idziecie?
Ty, widziałeś go? On się nawet nie kapnął, że my go obciepali.
No bo mówiłem, że będzie jechał inny chłop. Widzisz, ten to miał to w...
Ty, ale on jakoś tak wolno jechał, nie?
Normalnie.
Wolniej niż ten poprzedni na bank. Centralnie by się dało normalnie na niego skoczyć. I się tak pojechać kawałek. Sam powiedz, zwierzu.
No jakby tak się rozbiec, to dałoby radę tam skoczyć.
No i by można pojechać do następnego mostu! A podali!
To co, jedziemy?
No jedziemy, ja jadę, pewny koń, ja jadę na bank, no.
A ty, B-boy, jedziesz czy wymiękasz?
Nie, na pociągu jechać? No nie wiem.
A tutaj jesteście! A ja was szukam wszędzie. A tobie co zaś się dzieje?
<laughs> A nabijamy się z twojego chłopaka, bo jest niezły cykor.
Nie jestem. No się jeszcze zastanawiam.
A do czego zaś cię namawiają?
Bo my zaraz tu na pociąg będziemy wskakiwać.
Co? Ty się chyba zdurnieli.
Wolno jeżdżą, spokojnie da radę.
A ty nie będziesz nigdzie jeździł. Ty głupi jesteś. Panie, że się pod pociąg. Oni chcą, jak oni chcą skakać, to niech se sami skaczą. Idzie ze mną do Loni.
Po co?
A co, wszystko musisz wiedzieć? Idziemy do Loni i koniec.
Ej, no nie wymiękaj.
Wszystko musisz robić, wszystko musisz naśladować co oni. A do ognia byś też skoczył.
Nara, cykus.
Ciu, już pantofel.
Cińcu! Ho!
Siema, chcesz fajkę?
Nie chcę.
Ty żeś jest laluś.
Bo nie kurzę, to od razu laluś.
Dobra, jak nie chcę, to go nie namawiaj, no.
No zobaczycie, nie urośniecie.
Od wódki się nie rośnie, a nie od fajek. Od fajek ma się raka.
A wódę też piliśmy.
A, co to za picie?
Ja wolę jabole, ja wody nie lubię. Pff, wody nie mogę.
Jedzie! Jedzie!
Co się, beda... Co wy chcecie zrobić?
Człowieku, zaraz będziemy jechać na pociągu.
Co? Ale jak?
Normalnie, badaj.
To dawaj z nami, Cińcu!
No co wy gadacie? To się z was pod koła wciągnie.
Twoją starą wciągnie.
Ej, przeproś!
Przepraszam, jak byłem mały. <laughs> Dajemy!
No przeproś!
Yeah! Yeah! Ja! Kabania! Yeah! Yeah! Cinciu, badaj! On chyba przyspiesza! Co? On chyba przyspiesza! Zeskakujemy!
Damian, nie pękaj mi tu!
Ej, on na serio przyspiesza!
Zeskakujemy! Zwierzę, zeskakujemy!
Moja ręka!
Dziki zachód! Ja!
Co wyście zrobili?
Ej, widzieliście jak w niego...
Kurde, chyba sobie rękę złamałem.
No poka!
Ty, zwychnięta no pewnie.
A umiesz ją ruszyć?
No umiem, ale boli.
A, to jak idzie rusza, to nie jest złamana.
Już nie jeżdżę na żadnych pociągach.
Na pewno was widzieli i was znajdą.
I ty jesteś głupi. Przecież oni w tym momencie to tam mają taki szok, nie? Że oni nie wiedzą, jak się w ogóle nazywają.
Przecież to była wina tego dekla z auta. Przecież jest znak stop, nie?
No właśnie! I w ogóle to od nas to się od...
Ale mi serce wali. To bez sensu. Wiecie, jaka jest mała szansa, że będzie wypadek.
Na takie coś warto czekać choćby i nawet rok.
Ej, Bachor gadał, że tu takie wypadki, nie? To są non-stopa. On to wszystko widzi z okna.
Co ty masz z tym bachorem? Co wy, chodzicie razem?
Twoja stara.
<laughs> Ja wiem, moja stara chodzi z bachorem, ja wiem. <laughs>
Dobra, ja na chatę.
No, ja też.
Ej, no co wy, chłopaki? Nie chcecie zobaczyć tej rzezi?
Zobaczysz se, jak świnia niebo. Siedzimy tu tydzień i co?
No nic.
No, w sumie zaraz leci Beverly Hills. Ja sobie chyba pójdę, sobie zobaczę co tam.
Ej, jest! Jedzie! Jedzie, jedzie! No to teraz będzie!
No to bala już mamy. Gramy w futbal?
Nudle są. Gitara. Gitara.
Stary, wczoraj był jeszcze jeden wypadek i mówię ci, dzisiaj też będzie na bank.
Ja, na bank!
No i po wypadkach.
Ciulato.
Gitara.